Transmisji pan minister Gliński wylegitymował się całą listą muzeów, które zafundował Żydom na polskiej ziemi. I to była linia jego ataku na aktualnie rządzących, że oni jeszcze tyle Żydom nie zaoferowali, ile zdążył rząd Zjednoczonej Łże Prawicy. O, jest ośrodek Polin w Warszawie, a, a już jest właśnie w budowie Muzeum Getta Warszawskiego, a tam podniesiono jakieś muzea powiatowe do, do wyższej rangi. No na to się licytują politycy warszawscy, bo nie polscy. Na to się licytują, który z nich lepiej zrobi Żydom. Tak? To jest definicja kariery w polskiej polityce i to jest najwyraźniej plan. Plan sięgania po władzę. Kto przelicytuje wyżej, kto da więcej, a zatem kto zlicytuje sprawę polską niżej. Konfederacja Korony Polskiej nigdy nie będzie brała udziału w takich licytacjach. Z Panem Bogiem.